W dzisiejszym filmie. Dobra.
Patrz, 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 patrz. Będzie grubo.
Obeje. A jednak nie było.
Stary Co to jest w ogóle? Ło, stary!
<laughs>
To jest pancer!
To jest pancer.
Pancer czołg!
Pancer Fausten. Oj, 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 oj,
Oho. Oho. O, stary!
ale żeś pojechał.
Przeżyłem to.
No tak, nie posypałeś się aż tak bardzo, jakbym sobie tego wymarzył.
Twoje się posypało, ale nie, moje ładnie. Dzień dobry, cześć i cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dziś ze mną jest Ren.
No hello.
I startujemy na 3, 4. Dawaj, testy zderzeniowe face to face.
Lecę pierwszym autem.
Zobaczymy, co się z niego stanie. O, stary!
O, jak wysadziło?
Już na dzień dobry wybuchłeś?
To ty wybuchłeś.
Stary, to ty wybuchłeś.
Ale jazda.
Ja nie wybuchłem, ja się rozsypałem, to twoje się pali.
Ale jazda. Jestem gotowy, od razu jadę.
Dobra, 3, 4, jadę, autobusista, patrz, autobusista.
Auto babci. Ja mam auto babci.
Szwarm PR 50. Czy ty wysiadłeś? <laughs>
Nie. <laughs> Oddaj moje auto babci. <laughs> Ty autobusisto, zmusiłeś mnie, żebym wysiadł.
Typie jeden!
A zarył budynek, a ja dalej pojadę.
Ty zobaczyłeś autobus i się zesrałeś po prostu ze strachu.
<laughs> Trochę zesrałem się, tak.
Mówisz, nie będę na niego ten, co ty, nie?
Koniec.
Nie, to było, ten babciny to był, dawaj jeszcze raz.
No tak było, tak było. Nie wiem, czy tą cegłę jestem w stanie rozpędzić do wysokich prędkości.
Ogólnie, jak kilka razy shifta walniesz, to będziesz szybciej jechał.
Kilka razy shifta walnę?
Cyk. O stary, ty jesteś z jednej ten, to jest jedna cegła.
A jak jedna cegła, jak się rozsypuje.
Ej, co jest? Ej stary, patrz na mnie, jak to śmiesznie wygląda teraz. Moja postać jedzie. Ja cię kręcę, patrz na to, o, typie, przewrócił mnie.
A masz. Dobiłem go. Yeah, babciny wódz rządzi.
Nie, no twój pojazd to w ogóle się nie rozsypuje, jest żenujący po prostu jak...
Rozsypał się.
Widzę, że tam jakiś ludzik tylko stoi.
Teraz jestem gotowy. Jadę cię dojechać.
Dobra, 3, 4, go, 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 go. Dobra, kilka razy shift i wtedy daję wyższy bieg.
Co to był za strzelanie?
Bo to rury.
Ej, ej.
O chłopie!
Ej, rozwaliłeś się cały, a ja nie. <laughs> Co jest?
Ty masz jakieś auto... Ty się toczysz, czekaj, czekaj, co się dzieje z twoim autem?
O, właśnie teraz wylądowałem.
On normalnie skacze w nieskończoność.
Już teraz jadę normalnie, patrz, jadę z powrotem.
I ty jesteś
Jestem trochę rozwalony. Jestem torpedo.
zwykłym klocem jesteś. Jesteś zwykłym klocem.
Jestem torpedo.
Zwykły, wielki... Widzowie, napiszcie.
Nie wygrywasz, nigdy nie wygrasz.
Dobra, startuję. Go, go, go. Mam teraz ciężarówkę do przeprowadzek.
A, to proszę, przydałaby mi się kiedyś. Dobra.
Patrz, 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 patrz. Będzie grubo.
Obeje. A jednak nie było.
Stary, ty masz jakieś auto, które się w ogóle... To ma być auto z klocków? To jest jakiś Lego Technik.
No i jest z klocków, ja ich nawet nie sprawdzałem, po prostu jesteś...
A to jest...
Bardzo się rozsypujesz, koleżko, dzisiaj. Teraz będzie jazda.
No dawaj, patrz. Patrz, teraz dziduję. Kubica jedzie, patrz. Na to. Albo Schumacher, zależy kto co woli, nie? Co to jest?
Dawaj.
Co to jest w ogóle? Ło, stary!
<laughs>
To jest pancer!
To jest pancer.
Pancer czołg!
Pancer Fausten. Chodź tu.
Stary!
To jadę cię w końcu.
Nie!
Wow!
Jest! <laughs> A jak wyleciał w powietrze!
<laughs> Podskok radości to był, wiesz?
To był podskok radości. No i wygrałeś, bo się najlepiej rozsypałeś.
I co jest? On się cieszy.
<laughs>
Tak, dokładnie. Kolejne moje zwycięstwo. Który będzie...
Ja mam kolejne auto. Jadę właśnie, żeby jak najszybciej je rozpędzić.
Startuję. Troszkę dam shifta. Czy to jest auto z GTA 5?
Myślę, że poznasz. Tak jest. <laughs> O!
Stary, no co ty robisz?
Co jest? Co jest? Co jest, byczku?
Typie! Ale patrz, mogę jechać dalej, widzisz?
O, i zgubiłem.
Pomimo tego, że zgubiłem silnik. O, jednak nie, dobra.
Ja zgubiłem się tutaj na słupie, stary, ale grupa Sex z GTA San Andreas.
Seks! Seks!
Sex. Oj, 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 o, ale żeś pojechał.
Oho. Oho. O, stary! Przeżyłem to.
No tak, nie posypałeś się aż tak bardzo, jakbym sobie tego wymarzył.
Twoje się posypało, ale nie, moje ładnie. No widzisz? Czekaj, czekaj, bo... Ale moje normalnie...
Około mi odpadło, już nie pojadę.
A ty naprawiłeś? Nie, nie naprawiłeś. Dobra, myślałem, że naprawiłeś auto. Okej, nieważne.
Nie, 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 nie. To jedziemy.
Tak, jestem gotowy. Ogólnie chyba nie musisz wysiadać, jak zmieniasz, wiesz, w razie czego, teraz ci <laughs> chciałem powiedzieć.
Znaczy nie wysiadałem.
Bo widzę, że wysiadasz.
Po prostu mi się zmienia auto.
Wow!
Ale cię dojechałem.
Co to miało być?
Stałeś się rozklockowanym. No Monster Truck. Grave Digger.
No widzę, że Monster Truck, ale to było nieoszukańcze takie trochę.
Patrz, jeszcze się cieszę, jeszcze się cieszę.
Moja postać w ogóle... Ale moja postać też się chyba cieszy jeszcze.
A, ale ty, stary, jesteś rozwalony jak...
No i chciałem zobaczyć jej buźkę, ale niestety. Dawaj, dawaj, no. O, pięknie, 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 pięknie.
Jazda, Dodge, Trooper.
Dobrze.
Policja, o!
Stary! Widziałem, że coś jechało, a później nagle eksplodowało.
Co się stało?
To był człowiek petarda.
Ja tutaj pod drzewkiem sobie leżę, wygodnie mi, fajnie.
No, dawaj.
I jadę od razu, chciałem zobaczyć, jak to wyjdzie w praniu.
A.
Więc czynię to.
Ja myślałem, dobra, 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 myślałem, że jeszcze nie zrespiłeś, bo ty taki, a to masz motocykl w ogóle.
<laughs> Jazda! Ej, co jest?
Stary, co jest grane?
Co jest?
Moje auto się zepsuło, mój Gabriel's Beam NG Drive został zepsuty, a twój motocykl normalnie żyje i ty się jeszcze uśmiechasz i normalnie ludzko ściskasz pośladki.
A ten motor żyje. No, ja jestem szczęśliwy.
Ja cię kręcę.
Szczęśliwy jestem, że zniszczyłem ci auto. Jazda!
O. A tu już jedziesz, dobra, dobra, go, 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 go.
Jazda! Dojeżdżam cię.
Dzida, dzida, dzida. Czy ty jedziesz bokiem? Co to jest? Ej, to jest czołg!
To jest Panzerfausten.
Stary! A to jest policja!
Chodź tu. Nie masz tu policji. Zatrzymaj się.
Ale moja postać już zdechła, wiesz?
I tylko noga została ci na pedale gazu.
Tak, została... <laughs> Co?
<laughs>
<laughs> Dokańczaj takie rzeczy. Błagam, dokańczaj.
Dokończone. Nie wiem, jak działo dać w dół.
Dobra.
Chyba się nie da.
Jak się nie da? Da się, tylko trzeba wiedzieć, jak to zrobić.
Ja myślałem, że to ja mam te łyłki w czołgu, a to jadę. Oh my god, is that a Supra?
Czy ty masz Suprę? Nie, to jest BMW.
Oczywiście. Ja mam Suprę.
Nie, czekaj.
Puu.
O chłopie!
O, rozsypaliśmy się.
Moja postać przeżyła, czy...
Chyba tak samo. Moja też.
A faktycznie, ale ty jeszcze normalnie możesz jeździć, a mnie silnik się rozsypał ogólnie, jak widzisz razem z...
Prawie podobnie się tak rozsypaliśmy. A bo ja mam silnik z tyłu tutaj w Suprze, stary, pa.
Jak z tyłu silnik w Suprze? Co ty gadasz do mnie?
No patrz, no widzisz, nie słyszysz, jak gazuje jeszcze?
To jest Supra?
To jest Supra zmodyfikowana przeze mnie.
No ale jak silnik w Suprze? To nie jest, to już nie jest Supra.
Ale to ja ją zmodyfikowałem. Supra i Supra. Jadę, bo jestem gotowy, a ty?
Dobra, zobaczymy, co się stanie. Tylko to jest tak, już właśnie też powoli jadę, tylko...
Jesteś gotowy na zderzenie czołowe, dobra?
Rozpędzam się. Rozpędzam się.
Dobra, prosto w autobus.
Patrz, cyk.
Ale się odbiło do tyłu.
<chuckles> Odbiło mi.
Nie mam przodu, ale cię ładnie odbiło.
Pa, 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 zaraz ci silnik skasuję.
Dawaj, to nie koniec, to nie koniec. Ach, to nadal nie koniec.
Cyk! Jadę dalej!
Ja też jadę, patrz. Bez kół z przodu, bez karoserii z przodu, ale dalej jadę.
Jak jedziesz dalej? Ale autobus... No nie, no bez jej autobusista no musi zawsze jechać do przodu.
Haha. Jadę właśnie.
O, no to startuję.
Nie wiem, jak się światła włącza tutaj.
Mam Merola.
O, już wiem.
B, A, E, I, N, O. Co to jest w ogóle?
Dobra. Dojeżdżamy go.
Co to ma być?
Ej, ej, co jest? Small County Fire Department jestem.
Ty Mercedes... Co? <chuckles> Co?
Strażakiem. Chciałem ugasić twoje zamiary tutaj.
Smar to? Powiedziałeś smar?
Nie, small powiedziałem, jak mały, mały.
A small. Nie smar, tylko small.
Small, smell, small.
Gościu. No.
Co, o co ci chodzi? Wysiadaj z tego auta.
Dobra. Nie ma, nie ma. Respisz. O, widzę, że chyba cię <laughs> skasuj. <laughs>
<laughs> Nie, aż mnie wywaliło. W ogóle zostałem na siedzeniu. Siedzę sobie w torach.
Co?
Co zrobiłeś? To nie było legalne.
No tak wyszło. No dobra, dawaj jeszcze raz, bo faktycznie nie jechałeś i to przepych miałem strasznie duży.
Siedzę w torach.
Więc dobra, 3, 4.
Za karę cię muszę dojechać.
Dobra, okej. Go, go, go.
Teraz będziesz dojechany.
Flary! Flary!
Po co ci te flary?
Nie wiem. Ej, stary, ty mi ej, wybiłem się na tobie.
O nie, znowu wypadłem.
Ale czad.
A, to fajnie, ja bym chciał się wybić na tobie, żeby mieć milion subskrypcji, wiesz?
A, okej.
Patrz, tu siedzę w drodze. Widzisz mnie?
Widzę. Czekaj, bo skończyły mi się flary.
Nie, nie widzisz mnie, tu jestem.
A to gdzieś indziej chyba się coś zepsuło.
Tutaj. Tutaj.
A tu jesteś.
Tu siedziałem na moim krzesełku. A, wypadł.
<laughs> Dobra, dawaj, kolejną maszynę. Nie ma co tutaj zwlekać.
Bo coś nie jedzie.
Co to jest? Ale to nie jest Robo S.
Ale... <laughs> Nie wiem co to jest, ale cię dojeżdżę, dojadę cię.
<laughs> Ty nawet nie ruszyłeś, to jest, co to ma być w ogóle? Przepraszam bardzo, to... I krzyż ma, stary.
No wyobraź sobie, co by było, gdybym ruszył.
Czemu to ma krzyż w ogóle z tyłu?
Co by było, gdybym ruszył, stary, to sobie wyobraź.
Chłopie. Ej, to ma więcej krzyży w ogóle. Co jest?
To jest totalna destrukcja. Chciałbym, żeby to pojechało. <laughs>
Dobra, jedźmy na koniec odcinka jeszcze dalej.
Nie wiem, jak to odpalić, stary. Ty to odpal.
Do kociołka trzeba to wrzucić pewnie, czy coś. Czekaj, odpalić ja?
Co?
Dobra, moi drodzy, myślę chyba, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa, pa!
Na razie, do następnego.